Choć okres wakacyjny kojarzy się głównie z czasem odpoczynku od szkoły, w placówkach oświatowych podległych gminie Ostrzeszów wiele się działo. W szkole podstawowej nr 1 przeprowadzono gruntowną modernizację sali gimnastycznej i wejścia do budynku. Zmiany nie ominęły również szkoły podstawowej w Niedźwiedziu, gdzie metamorfozę przeszło piętro przeznaczone dla najmłodszych uczniów.
Faktycznie co roku wykonujemy drobne remonty i większe inwestycje w naszych szkołach w okresie letnim, no bo to jest ten okres, gdzie możemy do takich prac przystąpić. W tym roku największe prace wykonane były w szkole podstawowej nr 1. Tam zmieniło się wejście do szkoły, odnowiona została sala gimnastyczna. Myślę, że robi wrażenie po tylu latach. To, co spotkały dzieci i młodzież przychodząc, na pewno dla nich było pozytywnym zaskoczeniem. Drobne prace wykonaliśmy także w szkole podstawowej w Niedźwiedziu na piętrze. Tam zamiary były większe, natomiast opóźniły nas kwestie dokumentacyjne i te prace zostaną wykonane w przyszłym roku. Mowa tu o przebudowaniu parteru tak, żeby znieść przedszkole na parter, również z remontem łazienek. To, co będzie możliwe, postaramy się zrobić już pod koniec roku szkolnego, a resztę, te największe prace w okresie wakacyjnym oczywiście.
Jak zapewnia burmistrz Patryk Jędrowiak, również w pozostałych placówkach oświatowych wykonano drobne prace naprawcze i remonty.
Natomiast plany dalekosiężne praktycznie mamy co do wszystkich placówek. Jeśli chodzi o szkołę podstawową w Siedlikowie czy w Szklarce Przygodzickiej, już od kilku lat rozmawiamy na temat takiej strefy sportowej, czy to boisko wielofunkcyjne, czy właśnie taka strefa sportu, rekreacji, które są tam bardzo potrzebne. W przypadku szkoły numer 1 jest przed nami zadanie związane z wybudowaniem bieżni 60-metrowej dla realizacji zadań z wychowania fizycznego. Szkoła podstawowa numer 2 to, tak jak powiedziałem, remont elewacji, ale też praca wewnątrz, ponieważ jest to stary budynek i wymaga takich ciągłych prac. Więc praktycznie nie ma szkoły, gdzie prace nie byłyby wymagane. Nawet zespół szkolno-przedszkolny w Rojowie, proszę pamiętać, że minęło już trochę czasu od jego wybudowania i tam drobne prace, remonty również już się pojawiają.
Największe i najkosztowniejsze prace remontowe miały rozpocząć się w tym roku na terenie szkoły podstawowej nr 2, gdzie ze źródeł zewnętrznych miała zostać odświeżona elewacja. Prace jednak nie rozpoczęły się. Powód?
Tak, w pierwszym przetargu nie zgłosił się nikt, w drugim przetargu zgłosiła się firma, ale nie mogliśmy rozstrzygnąć tego przetargu. No i teraz mamy przetarg numer 3, mam nadzieję, że już bez przeszkód. Jest to zadanie, które jest połączone, bo dofinansowanie jest łączne zarówno na remont elewacji w szkole podstawowej numer 2, jak i na rozbudowę remizy OSP.
Dlatego no jest to dla nas bardzo ważne, aby zostało zrealizowane. Zarówno dwójkę, jak i strażacy myślę, że oczekują już od wielu lat na to.
Inwestycja, jak wyjaśnia burmistrz Patryk Jędrowiak, będzie finansowana m.in. ze środków pozyskanych przez Urząd Miasta i Gminy w wysokości 2 milionów złotych. Oferta złożona na odświeżenie elewacji szkolnej opiewa na kwotę ponad 1 200 000 złotych. Z kolei najniższa oferta na rozbudowę remizy nie przekroczyła miliona złotych.